Witam w krótkim filmiku, przypominam, opcja pełny ekran, przychodzę z dzienniczkiem w zasadzie wieczornym, perfumy dnia. Użyłam nowego zapachu, w sensie nowej wersji Adam Balewski Bez i Agrest. Bardzo intensywny, intensywnie mocno owocowy i takim powiedziała bardzo urokliwo kobiecy. Bardzo zauważalny, niesamowicie taki intrygujący, silny. Porządny ogon ze sobą ten zapach ciągnie. No to jest taki zapach, który po prostu idzie czuć i no nie trzeba jakoś się szczególnie, że tak powiem, <laughs> wąchiwać, że tak powiem dziwnie, no ale po prostu generalnie go cały czas czuć. Oprócz tego mam na lewym przedramieniu nadgarstku Endevour, chyba tak, Fueguia, to jest, powiedziałam, taki bardzo ziołowy zapach, ziołowo-leśny. To jest taka kolejna propozycja właśnie marki Fueguia, jeżeli chodzi o ujęcia lasu. Tutaj mam taki intensywnie właśnie, także takie ujęcie ziołowego lasu, gdzie mamy też w przypadku marki Fueguia i cytrusowy las, i zielony las, i drzewny las, i taki, bym powiedziała, ponuro mroczny, wilgotny las, generalnie różne ujęcia tego motywu, także, że tak powiem, spora różnorodność, jeżeli chodzi o ukazanie tego motywu. Natomiast to, co jeszcze chciałam powiedzieć, to prawy nadgarstek przedramię to z kolei... Co to ja tam zaaplikowałam? Muszę chyba spauzować i sobie odświeżyć. To jest zapach z House of Merlo, Elementals. Zapach się nazywa Quian, chyba tak to się będzie wymawiało. Muszę powiedzieć, że na razie ciężko mi coś więcej o tym zapachu powiedzieć, dlatego że to jest taki zapach, którego muszę testy ponowić na pewno, przynajmniej z raz, dwa razy, dlatego że on ma w sobie taką, bym powiedziała, kobiecość, ciepło, taki właśnie ciepły wieczorowy klimat, taki trochę może orientalny, ale nie jakoś tak zintensyfikowany przyprawami, tak bardziej gładko, bardzo szlachetny. Natomiast jeszcze nie do końca wiem, co o tym zapachu, że tak powiem, sądzić. Muszę go jeszcze więcej razy, właśnie cała w piasku już, więcej razy po prostu posprawdzać w różnych jakichś takich warunkach. Na razie jest tak bardziej, mówię, przedramię, nadgarstek, także to są takie wrażenia bardzo pobieżne, bo globalnie jest inny zapach użyty. A przeważnie jest tak, że należy zapach użyć przynajmniej z właśnie nadgarstek, przedramię, ale też później, nie wiem, i globalnie, przynajmniej w jakichś różnych warunkach atmosferycznych, bo to nie jest tak, że każdy zapach w danym momencie, że tak powiem, zakwitnie. One czasami potrzebują to aury cieplejszej, temperatury, takiego wygrzania, rozgrzania słońca, ciepła, to z kolei jakiegoś chłodu, przewiewu, nie wiem, jesienno-deszczowego klimatu, czy też właśnie takiego mroźno-zimowego. Są zapachy, które naprawdę dużo zyskują i tylko wtedy ukazują tak naprawdę piękno. A ja już jestem cała rozczochrana, bo przed chwilą na chwilę zakładałam czapkę, dlatego że jak to nad morzem, jak człowiek za chwilę się kąpie, to później inne momenty chce się trochę wygrzać, <laughs> także i czapka.